I witajcie w białej krainie wiecznego lodu. No i cóż, dobrze, że to nie w jutrzejszą sobotę są poszukiwania, tylko będziemy sprzątać w nowym lokalu i go przygotowywać. Ale że to dopiero za tydzień, kiedy ma świecić słoneczko i być +2. Mam nadzieję, że zamek nie przymarzł, jak to bywa. Jednak nie. Słońce Turcji spłynęło na nią. Słońce Turcji, pokaż się. Jest słońce Turcji, a więc to znaczy, że możemy palić. No, słoneczko, dajesz radę, nie? Czeka nas tutaj masa roboty. Ostatnio było kilka pytań o sztyce przedłużane do wersy. Takowe do nas też przyjechały, właśnie naklejam. Jest godzina 16, trochę się uspokoiło z tym śniegiem, ale Czarna Wołga ma misję, bo musi Manticora zawieźć do DPD Delivery Point, a było słychać, że pewnie pierwsze stłuczki dzisiejszego dnia się wydarzyły. A tymczasem do nas przyjechała dostawa z Góra Num. Fajne akcesoria takie pod choinkę, a służą one do konserwacji, czyszczenia i pielęgnacji znalezisk, monet, artefaktów i wielu, wielu innych rzeczy. Jest godzina 17:14, warunki drogowe niezbyt dobre, a ja mam w bagażniku Czarnej Wołgi Manticora i wiozę go do DPD. Może dojadę. I tak też się szybko okazało, bo nie ujechałem nawet 200 metrów, cała chemiczna Okrzei zatorowane, trzeba było jechać inną trasą, ale się udało, dojechałem na czas, a następny dzień przyniósł kolejne obowiązki. No i cóż, jest następny dzień, sobota, wyprawka na nowy lokal zakupiona i zmierzamy kierunek Dąbrowa Górnicza. Zanim jednak pojedziemy na nasz lokal, czeka nas jeszcze jedna wizyta, bo musimy zabrać potrzebne rzeczy nieopodal. A to jest Dąbrowa Górnicza już. I cuk, pociąg krótki, techniczny. I już jestem we wskazanym miejscu. Czekam na wsparcie. A tymczasem zobaczmy slogan sprzed ponad 20 laty. Fiat Albea. Pomieścisz w nim wszystko, co kochasz. Tada!
Zawsze jest jeszcze bagażnik 515 litrów.
Fiat Albea. Pomieścisz w nim wszystko, co kochasz.
Zobaczymy, czy te 515 litrów starczy na szpej, który musimy zabrać. Nie wiem, skąd mi się wzięło to słowo szpej, ale gdzieś to widziałem w jakiejś reklamie, albo słyszałem, przepraszam, słyszałem chyba, albo widziałem. Też można widzieć i potem mówić. Troszkę syf, no trudno, nie przygotowałem się. No i cóż, 515 litrów się przydało, pomieściłem w tym bagażniku wszystko. Może co nie kocham, ale na pewno kocha nasz lokal, bo musi być dopieszczony, zanim będzie otwarcie. I czas wracać do domu. I przyszedł czas, aby zakończyć dzisiejsze prace.
I nastał, proszę Państwa, poniedziałek, który wszyscy bardzo lubią. I zobaczymy, co słychać u nas. Co tam, super saper. Dużo dzisiaj roboty będzie? Czy będzie można się pogapić w chmurki? Ciemno już. Zgasły wszystkie światła. Bardzo ponury dzień nas czeka chyba dzisiaj. I pierwsze dzisiaj zlecenie Quest X10 do miejscowości Kobiele Wielkie. Zaraz sprawdzimy, no tam się trudno dostać, tam do elektroniki. No. I następne zlecenie do Wrocławia Simplex Light, czyli najbardziej prosty z simplexów. Natomiast dostałem obietnicę, że właśnie prace mają gwałtownie przyspieszyć nad T4 i przed gwiazdką, gwiazdka się pojawi na niebie, spojrzę i znajdę się w Iłży po odbiór. I następne zleconko do Torunia. Kiedyś wspominałem, że bardzo lubię czasem odwiedzić sobie Toruń, chociaż jak byłem ostatnio, jakieś półtorej roku temu, to wydaje mi się, że był tam okropnie okrutny remont. Okropnie okrutny, bardzo mi się to udało. Jak był ten remont, to całe bulwary, dobrze mówię, były zamknięte, nie dało się tam chodzić, co znacząco pogorszyło walory tego miasta, tak mi się wydaje. No ale mam nadzieję, że jak następnym razem przyjadę, a może już to się stało, że się zakończył ten remont, to już będą nowe bulwary, bo nie wiem, co tam robili właściwie. A do Ilowy jedzie Quest Q35 z pointerem Land, taki zestaw za 1599 złociszy. I minęło trochę czasu, mieliśmy gości odwiedzających i przed nami kolejne zlecenia. Będzie sito. Też dosyć ciekawe, a właśnie chciałem wspomnieć, że po dzisiejszych, jak widzicie, paczuszkach to już widać, że bardziej prezentowe rzeczy pod choinę, bo takie mniejsze różne rzeczy, które na co dzień raczej nie idą. No i na przykład sito. Jest co prawda grudzień, no ale taki prezent już gdzieś tam na nowy sezon też jest dobrym pomysłem. A tak się składa, że mamy większość rodzajów w tej chwili. W tej chwili sit. A ja mam kolejne zlecenie do Kielc, Findix Pro, czyli nasz top, jeśli chodzi o sprzedaż detektorów na start. A za nim czai się GARRETT 250, też detektor na start, ale nie wiem, dokąd jedzie jeszcze. I już wiem, że nasz GARRETT 250 jedzie do miejscowości Przysiecz, a do Cieszyna jedzie ten oto Black Weekowy jeszcze zestaw Deus 2 z sondą 28, z pointerem, zaraz go sprawdzimy, ze słuchawkami WS Audio i no i oczywiście z panelem, jak go widzicie. I jeszcze zostały nam ostatnie sztuki, czy to z sondą 28, czy sonda 22. Już mówiłem o tej ofercie, ale warto przypomnieć, gdyby ktoś sobie chciał sprawić taki Fajny prezent na... I pewnie kolejny prezencik pod choinę. Mini Hort, czyli detektor dla najmłodszych, dedykowany dla dzieci od 4 do 8 lat. Jedzie do Tarnowa. I kolejne zlecenie do Kamiennej Góry. Jedzie ten oto plecak marki Kapan i ten oto kubeczek wzór paprotka. Już ostatnie też kubeczki, może zostało z 10 sztuk. Nie spodziewałem się, że będzie takie zainteresowanie. Musimy zamówić już na nowy lokal, żeby przyjechały, bo wcześniej się na pewno nie uda, żeby tam zrobili, bo to się ręcznie robi i trwa to tak około 2 miesięcy takie, jak składamy zamówienie. I kolejny raczej ponury dzień, ale jest troszeczkę cieplej. I mamy pierwsze zlecenie do miejscowości, która ma bardzo skomplikowaną nazwę, zaraz zobaczę. Koszulki w kolorze oliwkowym powiedzmy i czarnym i one jadą do, i teraz kamera pójdzie w górę. I jadą do, ja sobie przeczytam, Długopole Zdrój. Nie byłem nigdy, ale jak ma w nazwie Zdrój, to na pewno ma czystsze powietrze niż mamy tutaj w Sosnowcu. A do Śródlesia jedzie nasza X5, czyli nie ta, co była kiedyś, tylko taka, co się nazywa, zwie, przepraszam, bo się poślizgnąłem o odkurzacz, ID Max, czyli wodoszczelny detektor. Kiedyś X5 była niewodoszczelna, to znaczy wodoszczelną miała tylko ceweczkę, a teraz nowa wersja jest wodoszczelna w pełni. No i o sztycy jeszcze zapomniałem, to jest Super 3D Telescopic sztyca. I kolejny ponury dzień. Można by powiedzieć, że dzień do przemyśleń, ale nie ma czasu na przemyślenia, bo do Przemyśla jedzie właśnie ta oto bluza, rozmiar M, ODYNCE logo nowe połączone z logiem starym. Tutaj mamy ceweczkę HF-kę, ale ona nigdzie nie jedzie. Za to tutaj moneciarka i szczotka do czyszczenia monet, czyli taki trochę zestaw chyba pod choinę, tak sądzę. To jedzie do Świnoujścia, bardzo daleko. A tu cewka do Erixa Elipsa wysokiej częstotliwości się ładowała całą noc, bo trzeba co jakiś czas sprawdzać, akurat ona wymagała podładowania i wraca z powrotem do pudełeczka i czeka na swoją kolej. Wiecie, taka kontrola jakości w Odyńcach jest wprowadzona od wczoraj. I znowu mamy bluzę, rozmiar tym razem XL, ale logo widzę, że jest jednak to nowsze, czyli taka kompletacja <laughs> bluzy, że jest tutaj nowe, a tu jeszcze <laughs> nowsze logo. No i to jedzie do miejscowości Kozy, czyli koło Wadowic, Bielska Białej. Miejscowość Kozy kojarzy mi się z czymś takim, że jakieś, nie wiem, 2004, 2005 rok. Wracałem tam z Odynem, czekaliśmy na pociąg, bo wracaliśmy dokładnie z Międzybrodzia Żywieckiego, Czernichowa i tam pojechaliśmy jakimś autokarem do tej miejscowości Kozy i czekaliśmy na pociąg, żeby wrócić do domu z wakacji czy coś takiego. A do Ożarowa Mazowieckiego jedzie ta oto cewka do Questa i teraz sobie zerknę, to jest cewka Blizzard. A, do V60. Czyli do tego detektora multi. I zwie się ta cewka Blizzard tak tajemniczo, a obok za chwilę tutaj będzie do Krzeszowic ultradźwiękowa moneciarka do czyszczenia monet i biżuterii. Ciekawy pomysł.
Myjka, nie moneciarka.
Moneciarka?
Wróć, nie myjka, tylko moneciarka. Myjka. A myjka? Jaka myjka? Jeszcze raz, to nie jest... To jest myjka. <laughs> To jest myjka, a moneciarka była dwa zamówienia wcześniej. Ale cicho teraz, no zaraz, bo chcę właśnie ten porobić te. Następne zlecenie, słuchajcie, do Wieliczki Equinox 800, przypominam, super oferta, 3199 złociszy polskich, dwie cewki, słuchaweczki, pięknie. A tutaj właśnie Maciej wrócił teraz z podróży do dwie przecznice dalej i przywiózł taki ten oto fajny katalog, bo będziemy zamawiać narzędzia do naszego, o widzicie takie narzędzia, różne stoły warsztatowe i to jest jakby fajne, a tutaj widzicie, to jest mój ten, na lato moja forma. Już za 2 dni nasz zlocik i tu dwa skory, skor 1 i skor 2 domagają się energii i właśnie ją otrzymają, bo nawet całkiem ładowanie nie jest aż tak złe jak na tą pogodę. I tak dotrwaliśmy do końca tygodnia, jest piątunio, w niedzielunio zlocik, akumulatory, to znaczy detektory się ładują i taki to film z przekroju z całego, można powiedzieć, tygodnia. No i co chciałem jeszcze powiedzieć, nie nagrywałem za bardzo, co tam się działo w lokalu tym nowym. 2 dni było potężnego czyszczenia karcherami, płynami, podciśnieniem, normalnie, klasycznie, no jakkolwiek odkurzaczem, który kupiliśmy, też bardzo się przydał, taki, wiecie, profesjonalny odkurzacz. Natomiast nie nagrywałem tam nic, bo dużo jest roboty, a mamy naprawdę napięty termin, jeśli chodzi o działania. Bardziej w styczniu się tam filmy zdecydowanie będą pojawiać z naszych działań. ODYN i ekipa, jak pewnie oglądacie, w słonecznej Italii. Pisaliście, że wam się podobał odcinek, jak używać detektora, takie podstawy. Z Simplexem Lightem akurat to było. No postaramy się, jak młody wróci, nagrać kilka różnych jeszcze takich odcinków porad na smartfona w takim formacie. Na jakieś modele wybrane, takie najbardziej popularne. No nie będziemy kolejnego Simplexa, chyba że Ultrę. Tak chyba o Ultrę ktoś się pytał, to ewentualnie Ultrę. No i jeszcze pisaliście, że chcecie więcej minimalizmu, ktoś pisał, więc odnośnie tej wystawy, co byłem, potem mi się wkręcił minimalizm, chociaż to był raczej minimalizm skąpany w brutalizmie miejsca, gdzie jesteśmy. W brutalizmie, może się mylę znowu, wiecie, sztuka to nie jest aż najmocniejsza moja strona. I na koniec minimalistyczny brutalizm, powiedzmy. A my widzimy się w niedzielę, a na kanale pewnie w poniedziałek. Trzymajcie się, cześć!